Co zrobić, żeby rozpocząć przygodę w Pokemony, Piotr?
Trzeba przede wszystkim lubić Pokemony i lubić je zbierać.
A, to ja dziękuję, to ja wychodzę.
A, no to tam są drzwi.
Śmieszki, heheszki, ale dzisiejszy odcinek jest poświęcony początkowej przygodzie z Pokemonami, czyli jak wejść w Pokemon, jak zrozumieć, na czym ta gra polega, bo uwaga, jest to gra.
To prawda.
Dzieci słyszałem, że podobno teraz kolekcjonują karty, tak jak my na przykład zbieraliśmy karteczki albo tazosy.
Czyli może to być z jednej strony gadżet, bo możemy sobie, wiecie, kupić album, możemy sobie tam mieć klaser, możemy sobie tam wtykać te karciochy i sobie i chwalić się nim.
O.
Wow, masz to? No, a to masz? Nie mam, a chcesz się wymienić? Nie. A z drugiej strony jest to bardzo dobra systemowo gra i dzisiaj chcielibyśmy Wam pokazać materiał, który będzie Wam polecał grę dobrą na start, żeby wejść w Pokemony. Jest to Battle Academy.
Battle Academy, czyli takie dwa pudełeczka, które tutaj widzicie, są dostępne w sprzedaży w naszym sklepie naszego partnera, czyli pokekarty.pl.
To jest Twój sklep?
Znaczy no, naszego partnera powiedziałem.
A no dobrze, dobrze, nie, ja myślałem, że to jest twój sklep, że tam wiesz, że tutaj na boczku sklepik, Pokemonki.
Battle Academy, jak sama nazwa wskazuje, jest to uczelnia. To jest uczelnia wyższa walki Pokemonami, ponieważ to jest gra pojedynkowa, gdzie na samym początku musimy stworzyć swoją talię, czyli musimy złapać je wszystkie.
Uwaga, tutaj nie musimy tworzyć swojej talii, ponieważ Battle Academy mamy już przygotowane, wiecie, podręczniki, jak to w szkołach.
A,
Mamy 3 podręczniki dla wszystkich przyszłych trenerów Pokemonów, więc już na samym początku mamy 3 instrukcje.
proszę bardzo, to są podręczniki właśnie.
Jedna jest instrukcja główną, która tłumaczy trzon zasad, to jest ta niebieska z Eevee. Pozostałe dwie też tłumaczą nam grę, ale to też jest ciekawy motyw, ponieważ jeden z graczy bierze sobie, wybiera oczywiście sobie, którą postać chce grać.
O. Biorę talię.
Bierzesz sobie talię, ja biorę sobie Cinderace, Marcin wziął sobie Pikachu. W czasie rzeczywistym, nie czytając głównej instrukcji, ale grając uczymy się grać.
Grając.
Ta instrukcja krok po kroku nam tłumaczy, że tak, bierzemy talię, na początku jej sobie nie tasujcie, ważna jest numeracja tych kart, ponieważ my będziemy robić krok po kroku to, co jest opisane. Mamy dwie wersje Battle Academy. Ta jest starsza z Charizardem, tu jest jeszcze Pikachu i mamy jeszcze Mewtwo. To jest starsza wersja, już rzadziej spotykana w sklepach, ale jeszcze możecie ją znaleźć. To natomiast jest nowsza wersja, tu są też 3 Pokemony, czyli mamy, to już zostawmy, <laughs> a tutaj mamy też Pikachu, ale mamy też Cinderace i mamy też Eevee.
To odrzućmy to, to już nie jest to potrzebne. To jest nowe. W tym pudełku znajdziecie tak. Przede wszystkim znajdziecie trzy talie, które będą Wam służyć do tego, żebyście mogli sobie między sobą pograć.
To prawda. I przede wszystkim znajdziecie też planszetkę, którą później, prawdopodobnie już której później nie będziecie używać, ponieważ jest to planszetka do nauki gry.
I ona nam tłumaczy, gdzie znajdują się karty, gdzie zagrywać karty. Mamy jeszcze pomoc, jak wygląda tura, więc wszystko dla przyszłych trenerów, mistrzów. Mamy tu naukę, akademię.
Tak jest, bo później jak już będziecie chcieli iść na turniej, będziecie chcieli sprawdzić swoją talię z innymi, jak to się mówi, trenerami, no to
No to trochę faux pas. Przyjdę z tym, cześć, mogę zagrać? Mam takie coś.
planszę.
Italię mam.
Będziecie oczywiście zapewne kupowali sobie maty, na matach się przyjemnie gra. Dodatkowo jeszcze w pudełku dostaniecie żeton, ponieważ niektóre karty są uruchamiane poprzez rzut monetą, czyli los.
Czarna, zaraz. O, no nie poszło.
Czarna. Też czarna.
Mamy jeszcze dodatkowo żetony obrażeń, tak to sobie wygląda. To są znaczniki, które będą nam mówić o obrażeniach, jakie zadajemy danemu Pokemonowi. Normalnie też korzysta się z kostek i też Wam polecamy kostki, ponieważ to się może zgubić łatwo.
Spotyka się dwóch trenerów ze swoimi Pokemonami w swojej talii i w tej grze będziemy musieli pokonać naszego przeciwnika w taki sposób, aby po prostu, no nie chcę powiedzieć zlikwidować, bo to jest złe słowo, ale trzeba będzie pokonać 6 Pokemonów.
Trzeba będzie pokazać, kto tu rządzi, bo to jest arena, to są mistrzostwa, to jest sport, nie? To sport. Tu oni się spotykają na arenie i oni ze sobą walczą.
No, czyli wykorzystujemy biedne stworzenia, żeby walczyły między sobą. To jest sport, nie?
No, to jest zniewolenie, nie?
Nie będziemy oczywiście mówić o kwestiach moralnych, bo bajka rządzi się swoimi prawami, ale w tym świecie tak to wygląda, że my musimy walczyć swoimi Pokemonami z Pokemonami naszego przeciwnika na arenie.
Na arenie.
Tutaj mamy zawsze aktywnego Pokemona, który będzie walczył z innym Pokemonem, który będzie aktywny. Tutaj mamy tak zwaną ławkę rezerwowych, czyli mamy Pokemony, które możemy przygotowywać, czyli będziemy mogli sobie zagrywać Pokemony, które będą sobie tutaj czekały na wejście na arenę główną, żeby można było w przyszłości się zmierzyć.
Jeżeli chodzi o pole gry, to one dzieli się na dwie części, czyli mamy część aktywną, tak, w której de facto Pokemony walczą i część tą rezerwową, gdzie Pokemony czekają na to, jak wejdą na ring. Normalnie standardowo 5 kart, ale są możliwości, są karty, które mogą również tą ilość tutaj zmienić. Mamy oczywiście miejsce na nasz deck.
Na swój deck.
O, tu jest deck nagród.
I mamy miejsce na tak zwane karty, które są kartami nagród.
Ich jest 6.
W standardowej grze mamy 6 kart, które układamy sobie, o słuchajcie, w taki stosik, żebyśmy mogli dobierać sobie nagrody. Jeżeli ten stos zniknie, to oznacza, że gracz, który tego dokonał, wygrał pojedynek.
Na samym początku ustawiamy sobie wszystkie karty, ustawiamy sobie deck, dociągamy 7 kart, nie ma limitu kart na dłoni. Możemy zgłosić mulligana, czyli taką sytuację, w której nie będziemy mieć standardowych Pokemonów na dłoni.
Nie mamy Pokemonów.
Jeżeli zgłaszamy tego mulligana, no to wtedy w nagrodę gracz może, przeciwnik, dobrać sobie jeszcze jedną kartę. Wtedy ustawiamy sobie tych 6 kart nagrody, jak już mamy swoją rękę.
Żeby aktywować wszystkie Pokemony, które są w grze, one oczywiście potrzebują punkty energii. Punkty energii są kartami... O, ja nie mam.
O, nie masz, widzisz, źle dobrałeś.
Ja nie mam. Karty energii wyglądają w ten sposób. Tych energii jest oczywiście kilka w grze, to zależy od tego, jakiego rodzaju Pokemony będziemy mieli w swojej talii.
Naście.
Ponieważ niektóre Pokemony potrzebują konkretnej many, konkretnej energii, a niektóre...
Many, Magiki.
A, tam są lądy. Konkretnej energii, a są też Pokemony takie, które mogą mieć dowolną.
Mamy trzy rodzaje typy kart, bo oczywiście przede wszystkim mamy nasze Pokemony, które będą walczyć dla nas, będą robić to dla nas, tylko dla nas i dla nikogo więcej. Mamy, tak jak Marcin wspominał, karty energii, bez których nasze Pokemony nie mogą atakować, nie mogą aktywować swoich zdolności. No i mamy jeszcze karty trenerów, które to dzielą się na przykład na różnego rodzaju przedmioty.
O, proszę bardzo, tak zwany switcher, czyli możemy sobie zeswitchować, czyli możemy zamienić miejscami swoje Pokemony.
Zamienić. Mamy na przykład karty takie tak zwanego supportu, czyli możemy sobie na przykład przetasować swoją talię, włożyć ją tutaj do naszego deka i dobrać sobie kolejne.
Możemy dobrać. To są karty, jak sama nazwa wskazuje, to są karty, które wspierają nasze Pokemony w działaniu. Czyli tak jakby nasze działania albo nasi przyjaciele, ponieważ bardzo często pojawiają się tutaj postacie z bajek, które mogą coś zrobić w grze. Pozwalają dobierać karty, pozwalają nam coś dodać naszemu Pokemonowi. Są karty przedmiotów, które mogą teraz używać Pokemony. I są karty stadium, czyli karty takiej areny, że jak kładziemy kartę, to ona działa na wszystkich graczy.
Tak jak Marcin mówił, są jeszcze rzeczywiście karty przedmiotów, one różnie działają. Są takie przedmioty, takie tak zwane narzędzia, które możemy dołożyć sobie do Pokemona, ale są też takie przedmioty, które po prostu zagrywamy. Na przykład w tym momencie ja rzucam sobie swoją monetą i będę mógł sobie, jeżeli wypadnie mi złoty, nie wypadło, mógłbym zeswitchować tobie, tak?
No to nie.
Zamienić sobie na przykład, żeby wyszedł ci na przykład ten.
A, że tam by wszedł. No, przykładowo.
Więc są takie karty, które mogą trochę namieszać w trakcie rozgrywki.
I gramy tak do momentu, kiedy te 6 kart zniknie, albo zniknie przeciwnikowi,
Albo jeszcze może być taka sytuacja, jeżeli no, może się skończyć talia twoja, rzeczywiście.
że skończy się... O,
Może być też taka sytuacja, w której to niewprawieni trenerzy Pokemonów nie będą na bench wkładać Pokemonów, albo zostały one zniszczone. W momencie, kiedy ten Pokemon zostanie zniszczony, a tutaj już nikogo nie będzie, to jest koniec gry, ponieważ za każdym razem, słuchajcie, kiedy Pokemon ginie, on oczywiście ląduje sobie z energią, osłabiony jest, tak.
to koniec gry. On nie ginie, on nie ginie, on jest osłabiony i on ucieka z gry po prostu.
Ucieka, nie może już walczyć, jest osłabiony, rzeczywiście schodzi sobie tutaj na discard pile, czyli na karty odrzucone. I w tym momencie musimy podjąć decyzję, który Pokemon wejdzie na arenę. Podejmuję decyzję, przypuśćmy, że wchodzi sobie ten. Rozpoczynamy, kontynuujemy rozgrywkę. Tak, jeżeli tutaj nikogo by nie było, nie mogłbym kogoś wsadzić, kończę grę, w sensie przegrywam.
Same Pokemony oczywiście mają najczęściej dwa rodzaje ataków, czyli taki podstawowy i taki troszeczkę mocniejszy. To zależy oczywiście od tego, ile kart energii włożymy, ale też również posiadają swoje ability, czyli swoje umiejętności, które działają w trakcie gry Które oczywiście mają swoje warunki aktywacji. Czasami niektóre Pokemony, które są na ławce rezerwowych, mogą coś wspierać, czasami trzeba być Pokemonem aktywnym, czasami coś robimy przeciwnikowi, więc możliwości tutaj jest bardzo dużo. To wszystko jest oczywiście zależne od tego, co będziemy w swojej talii posiadali.
Battle Academy skupia się przede wszystkim na tych podstawowych cechach kart. Tutaj nie doświadczymy abilities, nie będzie sporo kart tych supported, które normalnie możemy znaleźć sobie w boosterach.
Tak.
Tych skomplikowanych kart, trudnych kart nie będzie, ponieważ dlaczego? Dlatego, że to jest dla nauki. Mamy tutaj na pudełku informację level pierwszy, czyli to jest takie wejście w Pokémon, dlatego Wam to pokazujemy.
Samo hasło, które jest na pudełku, czyli to jest proste do nauki, zabawne do grania, więc wszystko jest po to, żebyśmy poznali mechanikę gry, a dopiero potem, kiedy stwierdzimy, że to jest gra dla nas i w sumie to wszystko działa, możemy iść o krok dalej, czyli możemy kupować boosterki, inne talie i możemy to rozbudowywać, kupować klasery.
No i tam wydajemy pieniądze i potem sprzedajemy dom i samochód sprzedajemy i koniec, koniec.
Musimy pamiętać o tym, że gra jest w języku angielskim.
No i wszystko. No i jakby nie nauczymy się. Jakby. Także musicie, wiecie, translator, Google Translator albo jakieś rozmówki.
Ale to w szkołach było, ale to w szkołach, to jest prosty angielski.
Ten zestaw Battle Academy świetnie robi to, co ma robić, czyli świetnie uczy nas systemu. Świetnie uczy nas również plansza, jak grać w grę i jak rozłożyć, przygotować sobie grę, bo zobaczcie, zwróćcie uwagę, mamy miejsca, gdzie musimy położyć konkretny deck, tak, czyli deck, z którego będziemy dociągać karty. Mamy miejsce na discard pile, czyli na odrzucone karty. Mamy miejsce na bench, czyli tu, gdzie będą nasze Pokémony przygotowywać się do walki. Mamy dodatkowo jeszcze informację, jak wygląda przebieg tury, a przebieg tury jest bardzo prosty, to jest bardzo intuicyjna gra. W twojej turze na początku dobieramy jedną kartę, możemy zagrać sobie Pokémonów tyle, ile chcemy. Musimy pamiętać również o tym, że różne Pokémony mogą przechodzić metamorfozy i
Ewolucję.
<laughs> w grze to nazywa się ewolucja, taka zmiana i musimy pamiętać o tym, że takiego Pokemona nie możemy zmienić w momencie, kiedy on wszedł na arenę, tak?
On musi tam chwilę wejść, popatrzeć, o, w sumie, ej, tu jest fajnie i teraz robię ewolucję.
Popatrzeć i w nas fajnie jest. Ten Pokemon musi, wiecie, nabrać doświadczenia i w następnej turze będziemy mogli dokonać ewolucji, a ewolucja polega na tym, że będziemy mogli na kartę, która już jest w grze, nałożyć kolejną kartę, która będzie jakby zboostowanym Pokemonem, czyli jakby no, lepszą wersją tego Pokemona. Więcej HP, czyli więcej życia, jakieś dodatkowe umiejętności.
My osobiście te zestawy przetestowaliśmy, uważamy, że to rzeczywiście bardzo dobrze wprowadza w świat gry, więc jeżeli Was interesują Pokemony, albo na przykład Wasze dzieci zaczęły kolekcjonować, bo w szkole, wiecie, bo to jest teraz modne, no to może na przykład możecie się zastanowić, żeby coś takiego nabyć i na przykład spróbować usiąść i zagrać z waszymi pociechami. Albo z kumplami, no przecież.
No to ja będę grał w taki Giereczki, jak ja mam na półce Nemesis i tak dalej. Uwaga, systemowo jest to gra naprawdę sprawnie napisana, bardzo intuicyjna. Jak już wejdziemy sobie w ten kolejny szczebel, ten kolejny level doświadczenia tej gry, rozbudowania tej talii, to naprawdę robi się coraz ciekawiej. Jeżeli lubicie budować sobie talię przed rozgrywką, to to jest gra dla Was. Gra bardzo uniwersalna. Ja gram z córką, przetestowane, działa. Fajnie córka uczy się, ma 7 lat, uczy się takiego logicznego, strategicznego myślenia na zasadzie co zagrać, w którym momencie, co jest dobre, co jest złe na ten moment. Pamięta o zasadach, bardzo dobrze się to naprawdę rozgrywa, również turniejowo, bo to jest gra turniejowa. U nas w Łodzi nawet są turnieje, możemy sobie przyjść i sobie na przykład wygrać takie nagrody. Tak.
Jeżeli Was interesują produkty Pokemonów, to oczywiście zapraszamy do sklepu naszego partnera, czyli pokekarty.pl. W linku, znaczy będzie link, oczywiście odniesienie pod naszym filmem, tam jest oczywiście rabat dla naszych subskrybentów.
Polecamy, słuchajcie, jest to dobra gra na start, tak jak powiedzieliśmy. Jest jeszcze kilka innych produktów, które są dobre na start. O nich będziemy może mówić w innych materiałach. Myślę, że na wejście w Pokemony, na to, żeby poznać system, pobawić się, nawet jeżeli chcecie traktować to jako taką grę całkowicie niezależną i nie chcecie wchodzić dalej w Pokemony, to uważam, że to też jest spoko produkt, żeby co jakiś czas sobie do tego pudełeczka zajrzeć, pograć i naprawdę znam ludzi, którzy mają tylko to i się dobrze bawią, a znam ludzi, którzy mają to, jeszcze mają tamto i tamto i popłynęli i dzisiaj też się świetnie bawią, ponieważ mają grę, w którą inwestują.
I się dobrze bawią. Jeżeli macie ochotę zobaczyć, jak wygląda Battle Academy w rozgrywce, to oczywiście zapraszamy Was, bo mamy gameplay na naszym kanale i tyle. Bawcie się dobrze grami.
Tak, bawcie się dobrze i z każdym i zbierajcie Pokemony.